Cześć, witam Was w sobotę. Dzisiaj nagrywam ostatniego vloga przed vlogmasami. Stwierdziłam, że zrobię sobie jeszcze takie później półtora tygodnia przerwy od nagrywania, żeby powrócić po tym czasie na vlogmas właśnie z nową energią i z nowymi jakimiś może i pomysłami. Natomiast no jakby dla Was nie będzie miało to większego znaczenia, bo te vlogi i tak się będą pojawiać, czyli w tym tygodniu teraz będą dwa, albo i może nawet trzy. Później już będzie zapowiedź Vlogmas i właśnie już później te codzienne filmy, jak dobrze pójdzie, jak nie to co dwa, co trzy dni. Zobaczymy. I też ostatnio Wam mówiłam, że jeżeli macie do mnie jakieś pytanka, to zostawcie w komentarzu, z tego względu, że będę nagrywać Q and A, z racji, że właśnie często się przewijają na przykład pytania, gdzie ja pracuję i tak dalej, więc ja odpowiem zbiorczo właśnie na tym Q and A grudniowy. Także jeżeli macie jeszcze jakieś inne pytanka, no to również w komentarzu je zostawcie, ja sobie to zbiorę w całość. Na Instagramie też Wam już wkładałam okienko właśnie, żebyście tam zadawali pytania, ale zrobię to jeszcze z dwa razy. Także tak jak mówiłam, w komentarzu możecie te pytanka zostawić. Ja właśnie skończyłam pracę, jest po godzinie dwunastej, Kuba już kucharz <laughs> robi dzisiaj obiadek, chyba kaszotto z grzybami, coś takiego. Też Wam pokażę. Ja planuję dzisiaj zrobić takie zdrowe pączki. Też mam właśnie przepis, no to jest ala pączki oczywiście, wiadomo, to jest pieczone w piekarniku, a nie smażone, natomiast ma to powiedzmy, że imitować, więc spróbuję. A jutro znów chciałam szarlotkę na takim owsianym spodzie, więc zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Później też chcemy podjechać do galerii, bo stopniowo pasuje kupować już jakieś e, takie upominki dla najbliższych, e, więc coś już może właśnie się uda wyhaczyć. E, I w zasadzie chyba dzisiaj tak na spokojnie, będzie domowo. Wieczorem planujemy zrobić pizzę na pełnoziarnistym spodzie. Pierwszy raz właśnie z tego przepisu, który tam mam, więc jestem ciekawa, czy to dobre wyjdzie. No i tak, zobaczymy, co się będzie dalej działo. To tak tylko wstępem i zapraszam Was na weekendowy vlog. Będę robić teraz właśnie te ciasteczka a la pączki, dokładnie nazywają się tak i tutaj macie wszystkie składniki oraz jak zrobić. Tak jak już wielokrotnie mówiłam, tutaj jest to rozpisane na Thermomix, ale spokojnie w jakimkolwiek innym urządzeniu też sobie można je wykonać, tyle że już tam dopasować do mocy właśnie danego urządzenia. Także ja się właśnie za to zabieram i jestem mega ciekawa, jak to wyjdzie. Jeżeli chodzi też o ten dżem tutaj wiśniowy, to ja kupiłam taki sto procent z malin. Wzięłabym z truskawek, bo zazwyczaj taki kupujemy, ale akurat nie było i padło na ten malinowy, więc jego użyję właśnie do tych ala pączków.
Pączki już zrobione, ale powiem Wam, że coś mi dzisiaj to nie idzie, bo normalnie w przepisie miało być nastawione na dwadzieścia pięć minut w stu osiemdziesięciu stopniach. Ja zawsze tak jak jest w przepisie nastawiam w tym piekarniku i zawsze robi idealnie co do minuty, no ewentualnie o pięć minut może przedłużę, ale tak to jest wszystko spoko. I pierwszy raz no nie wychodzi. I z wierzchu one są już faktycznie zrobione, natomiast w środku wydawało mi się cały czas, że one są surowe. No i nie wiem, w końcu wyłączyłam, chyba czterdzieści minut je piekłam. I wyłączyłam już teraz, niech sobie to ostygnie i zobaczymy, jak to będzie za chwilę się prezentować. Znaczy no za chwilę, za dłuższą chwilę. Pokażę Wam, jak to wygląda teraz. Dokładnie tak, tutaj gdzieniegdzie powylewał mi się jednak ten dżem, mimo że nakładałam go jednak mało, ale tutaj kwestia może bardziej tego, że zbyt małą ilością ciasta przykryłam właśnie go. No nie wiem, wiadomo, pierwszy raz robiłam ten przepis, więc no zobaczymy, <laughs> ale nie wiem, czy zrobię ponownie, bo strasznie mnie to zirytowało. No chyba że będzie mega, mega smaczne, no to wtedy zobaczymy. No i mamy już lampę zamontowaną, co prawda musimy jeszcze kupić żarówki, ale to za chwilę pojedziemy. Natomiast Kuba mi tutaj jeszcze przymocował tą rameczkę. Chciałam tutaj, żeby ta odległość była mniej więcej taka sama, ale no się trochę różni. Natomiast na razie niech będzie tak jak jest. Tutaj tak będę chciała wymienić ten plakat, więc ewentualnie wtedy będę kombinować. Natomiast już coś się zmieniło, lepiej to wygląda zdecydowanie. Nie jest taka pusta ściana. Ja Wam w ostatnim vlogu pokazywałam właśnie lampę, że w końcu od lipca udało nam się znaleźć jakąś taką, która faktycznie no, mi się spodobała, bo przyznam szczerze, nic ciekawego nie było, albo coś bardzo wydziwiane, albo znów nie podobało nam się.
No i jest w końcu ona. Mega się cieszę. A ja wyciągam te pączki, ale nie jestem zadowolona z tego wypieku. Jutro jednak nie będę robić szarlotki, bo mm, mama będzie robić jabłka pod kruszonką, tą owsianą, więc już nie będę kombinować, bo to będzie jad. Zrobię najwyżej za tydzień, ale to już Wam nie pokażę. Albo może na vlogmasie zrobię, no zobaczymy. Natomiast najpierw zabieram się za to. Tutaj sobie też zmiksowałam ksylitol na taki cukier puder, więc posypię i zawsze to będzie lepiej wyglądać. No i my chwilę temu wróciliśmy do domku, już zrobiłam ciasto na pizzę, teraz będzie sobie około godziny siedziało w Thermomixie. No i znów mnie coś uczuliło, jak widzicie mam powiekę czerwoną, no i nie wiem, co jest grane, dopiero co ją wyleczyłam tym hydrokortyzonem, a niestety znów coś się tutaj zadziało. No a teraz pokażę Wam właśnie lampę, bo już kupiliśmy żarówki, więc odpalamy. No i fajnie to wygląda, niby taka zwykła lampa, ale naprawdę mega, mega mi się podoba i jestem zadowolona. I swoją drogą daje dużo światła, bo tak naprawdę nie jest już potrzebne żadne inne. Nawet tutaj zgaszę i patrzcie, jak ładnie się tutaj świeci, więc ekstra.
No i witam Was w niedzielę. Dzisiaj znów pogoda dopisuje, jest pięknie i słonecznie, więc być może uda nam się pójść na jakiś spacerek, mam taką nadzieję, ale idziemy do rodziców na obiad, więc też mamy spokój od gotowania, także trochę tam pewnie posiedzimy. Natomiast będę u mamy robić te jabłka pod kruszonką i będzie właśnie fajny deserek. No i tak jak mówię, jeżeli chodzi jeszcze o jakieś plany na dzisiaj, to może wleci spacerek, ale to już pewnie jak będzie ciemno, no bo teraz to już godzina szesnasta mniej więcej się ściemnia, a pewnie trochę u rodziców posiedzimy, także jak coś, to pójdziemy właśnie już pod wieczór. No i tak to się dzisiaj właśnie wszystko zapowiada, jeżeli chodzi o moją powiekę. Jak widzicie, trochę przykryłam to zaczerwienienie, ale dzisiaj było fatalnie, było takie oko wielkie, całe swędziało i zarówno tutaj pod okiem, jak i powieka czerwona i, i no wczoraj dałam na noc ten steryd, na dzień go nie daję, no bo wiadomo, promieniowanie, żeby mi tutaj po prostu no, nic się nie stało. Także dopiero na noc teraz nałożyłam filtr na całą twarz, oczywiście przed podkładem i na powieki również, więc na razie jest spoko, nic nie swędzi, ale widzę, widzę różnicę i jest zaczerwienione. Niemniej jednak mam nadzieję, że się tego pozbędę i no już wyeliminowałam to, co myślę, że mnie uczula. Także mam nadzieję, że będzie <laughs> już spoko.
Szkoda Ewelinki. Szukaj Ewelinkę. Gdzie jest Ewelinka?
No w końcu! To chcesz tego przysmaczka, czy nie chcesz? Łapka. Ja właśnie tutaj przylazłam do kuchni, bo standardowo jak co niedzielę będziemy robić jadłospis, co tam planujemy jeść przez cały tydzień. No i trzeba siąść, rozpisać, sprawdzać, co jest, czego nie ma i robić listę zakupów.
Ym, jeszcze listę zakupów spoko można robić, natomiast najgorzej zaplanować posiłki na cały tydzień. Naprawdę. Już czasem to idziemy tak na łatwiznę i powtarzamy tak z trzech, czterech tygodni, bo w sumie robimy tak od, w sumie już od miesiąca, to chyba będzie już piąty tydzień, tak mi się wydaje. Więc już naprawdę powtarzają się <laughs> cały czas te posiłki, bo idziemy na łatwiznę. Nie chce nam się już wymyślać nic innego, ale tak jestem zmobilizowana dzisiaj do tego, żeby jednak wprowadzić jakiś nowy posiłek, żeby coś się odmieniło. O nie, i muszę posprawdzać właśnie tutaj, czego brakuje, pouzupełniać, pozapisywać. No i jutro właśnie pojadę, zrobię zakupy. Dzisiaj w sumie, jak pójdziemy właśnie wieczorem na spacerek, to też najprawdopodobniej wstąpimy do Lidla, ale nie będziemy chyba robić jakichś tam zakupów, tylko właśnie jutro zrobię, jak pojadę autem, żeby nie dźwigać tego dzisiaj. No zobaczę, jak to w końcu ułożymy. Natomiast tak, trzeba to teraz ogarnąć, bo za niedługo właśnie idziemy do rodziców, więc no musi to być zrobione. Nie chcę zostawiać tego na wieczór, bo yy, lepiej mieć to już z głowy. My już w domku, dzisiaj w ogóle plany się mega pozmieniały, bo w końcu losowania nie było, nie dotarli wszyscy, także przenieśliśmy to na inny dzień. Później też mieliśmy iść na jakiś taki długi spacer, ale zgadaliśmy się, że idziemy na kręgle, także poszliśmy spacerkiem na te kręgle i osiem tysięcy kroków wleciało, więc lepszy ryc niż nic, chociaż no jest to bardzo dobry wynik, ale już tak dziesięć tysięcy byłoby idealnie. Niemniej jednak nie mieliśmy jakoś bardzo daleko, żeby na te kręgle dojść, także no i tak spoko, że właśnie poszliśmy na nogach, a nie autem. No i właśnie wróciliśmy. Jest już tak y, mroźno, bym <laughs> powiedziała, y, ale przyjemnie się spaceruje. Nie pada, nie sypie, więc jest spoko. No i właśnie y, idę robić kolację. Dzisiaj chyba placuszki owsiano-serowe, tak mi się wydaje, na serku wiejskim, także zabieram Was teraz do kuchni.